Jaką historię ma dworzec w Chorzowie? Chorzowski dworzec nie zawsze straszył wyglądem i zapachem. Kiedyś była to jedna z perełek architektonicznych Königshütte. W 1791 roku w miejscu obecnego dworca znajdował się szyb Wilhelmschacht kopalni Król. Pierwszy dworzec o nazwie Königshütte znajdował się w Świętochłowicach, na trasie górnośląskiej biegnącej z Wrocławia do Mysłowic. Gdy w 1870 roku zdecydowano się na rozbudowę linii górnośląskiej i połączenie jej z linią prawoodrzańską, w miejscu obecnego dworca powstała stacja Królewska Huta. Sześć przepięknych parterowych budynków witało przybywających do miasta turystów oraz podróżnych. Charakterystyczny neoromański budynek wejściowy przykuwał uwagę czterema wieżyczkami, przywodząc na myśl budowle obronne, na przykład Barbakan. Znajdowały się w nim kasa oraz punkt nadawczy przesyłek ekspresowych. Pozostałe zabudowania dworca to m.in. przepiękna przeszklona poczekalnia oraz zabudowane wejścia i wyjścia do tuneli prowadzących na perony. W 1969 roku wyburzono stary dworzec i rozpoczęto budowę obecnego budynku. W 2009 roku zamknięto w nim kasy biletowe, a w dniu dzisiejszym nie ma planów ani remontu, ani rozbiórki budynku dworca w Chorzowie. Odświeżenia doczekały się natomiast perony. Po więcej takich historii zostawcie serduszko i follow i koniecznie dajcie znać w komentarzach, co jeszcze możemy dla Was nagrać.